Dziwne i chore pierwowzory oraz analogie organizacji Świadków Jehowy, część druga. Nawiążę do drugiej Księgi Królewskiej, dziesiąty rozdział, wersety od piętnastu do siedemnastu. Tu jest taki podtytuł Jehu i Jonadab Rekabita albo Jehonadab. Tu jest opisane, jak Jehu zaprosił Jonadaba do swojego rydwanu, aby przyjrzał się gorliwości dla Pana. I tutaj organizacja zrobiła pewien pierwowzór. Kogo wyobraża Jehu, a kogo wyobraża nieizraelita, Rekabita Jehonadab, Jonadab. Nawiążę do książki Wspaniały finał Objawienia Bliski. Proszę bardzo. To ta książka. Strona sto dwudziesta. Tu jeszcze pokażę ilustrację. Wielka Rzesza Drugich Owiec. I czytam akapit czwarty z tej książki. Kilka lat później, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym, w tomie pierwszym książki Usprawiedliwienie omówiono dziewiąty rozdział Księgi Ezechiela, a osoby opatrywane na czole znakiem umożliwiającym przeżycie końca świata utożsamiono z owcami z wyżej wspomnianej przypowieści. Przy okazji kolejny pierwowzór analogii i analogia. Osoby opatrywane na czole znakiem z Księgi Ezechiela, dziewiąty rozdział. Powiązano je z owcami, z drugimi owcami. W tomie trzecim tego podręcznika opublikowanym w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim opisano prawe usposobienie serca nieizraelity Jonadaba, który dosiadł się do rydwanu Jehu, by zobaczyć gorliwość, z jaką ten namaszczony król izraelski będzie wykonywał wyrok na zwolennikach religii fałszywej. O, proszę bardzo, jak to szumnie brzmi! Wyrok na zwolennikach religii fałszywej. Czytamy. Jonadab przedstawia, czyli obrazuje tę klasę ludzi żyjących dziś na, dziś na ziemi podczas wykonywania dzieła Jehu, obwieszczania wyroków Jehowy, którzy są ludźmi dobrej woli, nie zgadzają się z organizacją szatana. O, tu jeszcze błędnie szatana napisali z dużej litery. Opowiadają się po stronie sprawiedliwości i są tymi, których Pan zachowa w czasie Armagedonu. Przeprowadzi przez ten ucisk, obdarzy wiecznotrwałym życiem na ziemi. Tworzą oni klasę owiec. No tak, ale gdzie w Piśmie Świętym pisze, że Jonadab tworzy klasę owiec? Nie pisze.
W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym strażnica wyjaśniła, że chrześcijanie mający nadzieję ziemską powinni oddać się Jehowie i zostać ochrzczeni. Światło padające na klasę ziemską stawało się coraz jaśniejsze. No tak, ale ja uważam i wielu z nas jest zdania, że nie coraz jaśniejsze światło, ale oni coraz bardziej zaciemniają tę kwestię. Czyli tak, Jehu wyobraża pomazańców, Jonadab wyobraża wielką rzeszę drugich owiec. Ale pociągnijmy ten pierwowzór, no bo skoro oni lubią się bawić w pierwowzory i analogie, no to ja pociągnę ten przykład. Druga Królewska, dziesiąty rozdział, werset dwudziesty dziewiąty. Jednakże od grzechów Jeroboama, syna Nebata, które wciągnął on Izraela, Jehu nie odstąpił od złotych cielców, jakie były w Betelu i w Dan. <clears throat> Tak, Jehu wytępił kult Bala. Nie był czcicielem Bala, ale kultywował czy praktykował kult cielców, jakie były w Betel i w Dan. Jeżeli Jehu wyobraża pomazańców, w tym ciało kierownicze, to dzisiaj ciało kierownicze, idąc za przykładem tego pierwowzoru i analogii i za przykładem Jehu, praktykuje też kult cielca. Kult cielca J W kropka org. No, to taki pierwowzór i analogia z mojej strony. <laughs> No, no tak, taka jest prawda. Jeremiasz, prorok Jeremiasz to pomazańcy. W Księdze Jeremiasza, trzydziestym ósmym rozdziale, w wersetach od siódmego do trzynastu jest opisane, jak życzliwy Etiopczyk Ebedmelech wstawił się u króla judzkiego za Jeremiaszem. No i Etiopczyk Ebedmelech wyobraża wielką rzeszę drugich owiec, <clears throat> bo Wielka Rzesza współpracuje z pomazańcami, czyli z klasą Jeremiasza. Ym, uczyli też, że jest, czy była klasa Eliasza. To badacze Pisma Świętego, którzy pojawili się przed rokiem tysiąc dziewięćset czternastym, włącznie z Russellem. I oparli się na księdze Malachiasza, trzeci rozdział, wersety dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. No ja tutaj przeczytam werset dwudziesty trzeci.
Bóg mówi tak: oto ja poślę wam proroka Eliasza, zanim przyjdzie wielki i straszny dzień Pana, albo dzień Pański. Tak, pojawi się prorok Eliasz przed dniem Pańskim, ale nie żadna klasa Eliasza. Czyli nie ma czegoś takiego jak klasa Eliasza, że to są, że to byli badacze Pisma Świętego, a dokładniej mówiąc badacze tomów Russella i z Russellem włącznie. To jest kłamstwo. Uczyli też, że jest coś takiego jak klasa Jana, czyli też pomazańcy. Jeśli chodzi o królów Dawida i Salomona, że oni wyobrażają Pana Jezusa, a czasami też, że wyobrażają członków ciała kierowniczego. Ci dwaj królowie. Wiemy, że w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie, pisze o dwunastu apostołach. Było dwunastu apostołów, ale uczą, że nowożytni apostołowie to ciało kierownicze. Też w jednej strażnicy napisali błędnie, że nowożytne ciało kierownicze z pierwszego wieku naszej ery to apostołowie. No i w tej strażnicy o tamtym ciele kierowniczym napisali z małych liter. Małe, przez małe C i małe K. Ale o sobie, o jako ciele kierowniczym istniejącym pięćdziesiąt lat, piszą z dużych liter. No właśnie, czyli <clears throat> nowożytne ciało kierownicze ważniejsze niż apostołowie. Teraz chciałbym nawiązać do Ewangelii według Marka, ósmy rozdział, wersety od pięciu do osiem. Jak Jezus w sposób cudowny nakarmił tysiące głodnych Izraelitów. Pisze tak. I Pan Jezus zapytał ich, apostołów, ile macie chlebów? Oni zaś rzekli, siedem. I polecił ludowi usiąść na ziemi. I wziąwszy te siedem chlebów, podziękowawszy, łamał i dawał uczniom swoim, by kładli przed nimi i kładli przed ludem. Mieli też kilka rybek i pobłogosławiwszy je, kazał i te kłaść przed nimi. A jedli, nasycili się i zebrali siedem koszów resztek chleba. Uczniowie Pana Jezusa dawali chleb i ryby i ludzie się najedli. No i teraz analogia. Obecnie Syn Boży posługuje się niewolnikiem wiernym i roztropnym, by dawał pokarm na czas słuszny. Pokarm duchowy na czas słuszny. Ale to jest zatruta papka demoniczna. To nie jest żaden prawdziwy pokarm od Boga.
No i jeszcze tutaj nawiążę do apostoła Pawła, który odbył trzy podróże misjonarskie. Więc według ciała kierowniczego apostoł Paweł wyobraża nadzorców podróżujących. <clears throat> Nadzorców okręgów, do tego przywileju już nie ma, został zlikwidowany, i nadzorców obwodów. To tacy starsi, którzy odwiedzają dwa razy w roku każdy zbór w swoim obwodzie i taki nadzorca podróżujący obwodu ma pod opieką około dwadzieścia zborów. No ale apostoł Paweł nie składał wizyt w poszczególnych zborach od wtorku do niedzieli, tak jak to mają w zwyczaju nadzorcy obwodów, ale te wizyty trwały różnie. Mogły trwać dzień, mogły trwać dłużej. Wiem, że na przykład w Koryncie to nawet przebywał osiemnaście miesięcy, czyli półtora roku. No i jak odbywał te podróże, to dajmy na to, że podczas pierwszej podróży misjonarskiej zakładał zbory, odwiedzał już istniejące zbory. To podczas drugiej podróży misjonarskiej, czy trzeciej, te same zbory na przykład odwiedził, ale niektóre zbory pominął. Więc jego wizyty nie były regularne w poszczególnych zborach, tak jak to robią nadzorcy podróżujący w organizacji. Więc jeżeli już Paweł kimś był, to był misjonarzem, ale nie był nadzorcą podróżującym. W Piśmie Świętym takie słowo nie występuje. Paweł nie jest pierwowzorem, nie powinien być pierwowzorem do tego, że w organizacji są nadzorcy podróżujący, czyli nadzorcy obwodów. To tyle, jeśli chodzi o drugą część. Dziwne i chore pierwowzory oraz analogie w organizacji. Zachęcam do wysłuchania trzeciej części pod tym samym tytułem.